Witam was serdecznie w na kanale The Ultimate Custom Night. Dzisiaj sobie spróbujemy pocisnąć dwadzieścia pięć na, nie wiem, na dwadzieścia może. W sumie ja zawsze, jeżeli powiedzmy, nie wiem, biorę Freddy'ego, to zawsze na dwadzieścia. W ogóle, gdy, gdy pierwszy raz odpaliłem tą grę, to ja zawsze wszystko na dwadzieścia brałem. E, nigdy na jeden, nigdy na pięć, bo i tak powiedzmy taki Toy Bonnie, bo to, że go dam na dwadzieścia i tak się rzadko pojawia. Raz chyba na rundę, albo taki Scraptrap. No to to jest. Dobra, może nie dwadzieścia pięć na dwadzieścia, bo to będzie, no, za trudno trochę. Chociaż nie wiem, zobaczymy, zaraz policzymy. Hmm. W ogóle nie wiem w ogóle, co ten Funtime Foxy robi, bo ludzie go najbardziej nienawidzą w tej grze. Ja nie wiem, co on tak naprawdę takiego robi. Dobra. E, nauczyłem się trzech animatroników. E, im wystarczy tylko wenta zamknąć. Znaczy nie wenta, tylko e, kanalizację zablokować. Jedno kliknięcie i tyle. No. Więc nie wiem, dlaczego wcześniej nie wybierałem. No po prostu no, nie wiedziałem, że oni tak działają. Myślałem, że oni tutaj ciężej, ciężej działają. Ale okej, no. I w ogóle e, poznałem kolejny sposób, jak uczyć się em, ich, ponieważ e, te opisiki, to one dosłownie no tutaj jest napisane zamknij wenta, ale nie wiem kiedy, jaki dźwięk jest, więc musimy to w praktyce przetestować, tak? Um, no w ogóle przed odcinkiem sobie pięćset czterysta punktów zdobyłem, więc dajmy jeszcze Nightmare e, Marionette. Nie, dobra, nie, to będzie. Nadajmy ją na piętnaście. Hmm. Kurde, no. Kogo by tu jeszcze wziąć? Nie wiem, niech będzie tyle. A ile mamy? jeden, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwa na trzy na cztery na piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem na dwadzieścia i Marione, i Nightmare, Mario, Nightmare Marionetka na piętnaście. Chociaż nie, no dobra, może jej nie będę brał. Ujejku. No dobra, e, wracając do mojego tematu wcześniejszego, to znam nowy sposób, e, jak uczyć się na animatronikach. E, po prostu no, musimy brać byle jakie i po prostu się uczyć na śmierciach, jeżeli mogę tak powiedzieć. Że powiedzmy, no będziemy wiedzieć, jak one już działają, bo te opisiki, no to zamknij wenta. I nie mam tutaj żadnego tutoriala, jak to zrobić. E, no i okej. Okay. Weźmy sobie biuro Sister Location, bo to w FNAFa trzy tyle na nie zbierałem pięć tysięcy punktów. W zasadzie wczoraj na nie uzbierałem pieniądze. Znaczy no punkty w grze. Ale ono jest strasznie ciemne, więc bierzemy takie. Jezu, to, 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 to się nie uda. Dobra, teraz morda na kłódkę i gramy. Że ja gram sobie. Dobra.
W ogóle nie wiem, czy na Mario, e, w ogóle nie mam pojęcia, czy na Nightmare e, Marionette e, wystarczy tego. E, świecić latarką, żeby ona zniknęła. O kurde, pojawia się. Nie! Dobra, bez jej. Bo ona jest wkurzająca. Bo damy ją na dziesięć. Kurde, no to jest słabe, strasznie słabe. No może Ennarda damy. Ennard powinien być dobry. Yy, nie ma gdzie ma Music Man. W sensie trzeba być chyba cicho. Ale kurde. Dobra, zobaczmy wszystko, jak to wygląda w praktyce, bo tutaj to tak szybko się nie nauczę. Jeżeli będę tak czytać te opisiki sobie. Dobra. Okej, weźmy ich wszystkich, bo wiem, że tych trzech trzeba im zablokować ścieżkę w wencie, a tym dwóm to nie wiem, czy o, im też trzeba zablokować tą samą, czy oni idą inną. Nie wiem, ale zobaczymy. E, Duct system. Ok, blokujemy im tego wenta. Czy no, kanalizację. O kurde, oni idą inną stroną. O nie, oni się chyba będą cofać. O nie, oni się chyba kombują. Nie, oni idą inną stroną. O kurde. Nie! Teraz mnie zabiją. Chyba. Nie, bo oni już są... A, bo tu jest zablokowane, okej, to oni to już nie wejdą. Jeżeli bym kliknął Open Duct, to by to się otworzyło. Ej, to, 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 a tutaj jest zablokowane. A już wiem, jak działa ta wentylacja, kanalizacja. Po prostu tutaj jest otwarta, tutaj jest zablokowane, więc oni tędy nawet nie przejdą. W ogóle zastanawiam się w ogóle, którędy wchodzi do nas e, Toy Chica albo Toy Bonnie, kurde, bo przecież tutaj jest wenta, zamknę wenta, zamknę tego wenta, wszystko zamknę. Oni tak będą wchodzić. No. Gdybym tutaj kliknął Open Duct, to oni by mogli wejść. No. Dobra, więc bierzemy ich, no. I widzicie, tak można się nauczyć. Chyba będziemy już sześć tysięcy punktów. To jest całkiem dobrym wynikiem, no bo ja w tą grę gram od dwóch tygodni może. No. Nie, trzydziestego pierwszego sierpnia ją zainstalowałem na Steamie. No. A Eleven, a Eleven w ogóle w dwa tygodnie chyba też miał tyle mniej więcej punktów. Jeżeli się nie mylę. No, jakoś tak miał. Dobra.
Trash Gang bierzemy oczywiście, to jest oczywiście ten. W ogóle ja używam Rockstar Foxy'ego, a w ogóle nie używam jego papugi. Po prostu są darmowe punkty. W ogóle to też nie ma znaczenia, czy ustawię e, Rockstar Foxy'ego na dwadzieścia czy na jeden, on i tak będzie się bardzo rzadko pojawiać. Nie wiem, dlaczego twórca tak to ograniczył, skoro... No przecież to nie był jakiś taki animatronik, który... Który przecież dawał ci, kurde, że od razu wygraną. No przecież to nie było aż takie złe. Kurde, kogo by tu jeszcze wziąć? Hmm. Też nie wiem, że na e, marionetkę jest taki e, sposób, mianowicie obracanie w lewo myszkę i w prawo myszkę, ona tam się nie pojawia. Ale no, czy to jest... Ale no przecież ja muszę jeszcze tego Helpiego klikać, kurde, muszę rozglądać się bardziej, więc tak nie mogę za bardzo. Kurde, kogo by tu jeszcze wziąć? Ajajajajaj. Nie, może Leftiego? Dobra, bierzemy Narda i... Bo, bo mu chyba tylko, bo będziemy go chyba słyszeć, to wtedy on wyda taki dźwięk metalu i wtedy musimy zamknąć e, górnego wenta. Dobra, w ogóle tyle zbieramy na to e, biuro FNAFa trzy, a nie korzystam z niego, bo ono jest po prostu bardzo ciemne i ciężko jest cokolwiek ogarnąć. W ogóle na Mangle działają tylko lasery w wentach. Ona jest uparta i się nie wróci, jeżeli ten... No jeżeli jak to się nazywało, no kurde... Jeżeli się zamknie wenta, to ona e, się nie wróci, bo ona jest strasznie uparta i trzeba ją laserami odstraszać, więc to jest... Byłoby ciężkie. Dobra, mamy sześć tysięcy punktów. E, gwarantowane oczywiście, jeżeli to przejdziemy. Trochę jak w Milionerach się czuję, ale okej. Okay. Duct system, dobra. I oni już dają mi spokój. Jest easy. Kurde no! Jezu, ja muszę zawsze wenta zamknąć i dwie sekundy poczekać. Ja mu zawsze na sekundę zamykam. Chyba on nie jest taki e, ciężki, ponieważ on po dwóch sekundach znika. Znaczy, po piętnastu chyba jakoś tak. A gdy w ogóle zamknę mu wenta, to on mi daje te darmowe fazcoinsy. Jeszcze Helpy tu jest, więc... E... Kurde, prawie drzwi zamknąłem. Hmm. trzydzieści sekund wytrzymałem, więc to nawet... Nie no, to jest słaby wynik, to jest... W ogóle czuję się troszkę jak na chaosie totalnym, bo tutaj co mamy? W ogóle, na ile my gramy? trzy, okej, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści. trzydzieści na dwadzieścia.
Aj, aj, aj. Kurde, no bo ja mu zamknąłem prawe drzwi, bo mi się F z, z D pomyliło, no niestety. Ale dobra, teraz będziemy mogli prawdopodobnie lepiej e, zacząć. W ogóle, ja w ogóle tak naprawdę w ogóle nie patrzę, czy Balloon Boy się pojawia w tym wencie, czy nie, bo ja zawsze po prostu automatycznie tak zamykam wenta. No. <clears throat> A wracając do mojej e, wypowiedzi, to Balloon Boy nie jest taki ciężki ani Balloon Girl, ponieważ on się na ile? Na piętnaście sekund pojawia w naszym biurze, a we FNAFie dwa to on jeszcze Foxy'ego wzywał, więc to jest takie... Dobra, bo kiedyś w ogóle miałem straszny problem e, z Freddym, bo, mi bo on mnie strasznie irytował. Bo kiedyś się zastanawiałem, po co jest ta, jak ona się nazywała, Phantom Mangle. O kurde. Okej, Ennard, e, słyszałem właśnie ten dźwięk metalu i to chyba był od, e, od Ennarda. No i dobra. E, Phone Guy i ten, i to tam jeszcze był. E, no, Phantom Mangle to... To oni po prostu dźwięki zagłuszają. No. I przez to nie słyszałem, powiedzmy, śmiechu Molten Freddy'ego. Dobra, gramy jeszcze raz, no. Trudno, no ja muszę to przejść dzisiaj na tym odcinku. Dobra. Dlaczego Ennarda nie widać na tych, na wentach, na kamerze wentach nie widać Ennarda? To jest... Nie, bo on chyba tym głównym, e, górnym wentem wchodzi. Wentem, tak. Jeżeli się nie mylę. W ogóle dlaczego jak zamknę wenta Balloon Boyowi albo Balloon Girl, to dostaję Fazcoina? O nie, Phantom Freddy, proszę. Dobra, mam power upa na Didi, więc okej. Przecież wiem, że nawet nie zobaczyłem, jakiego ona, jakiego ona animatronika mi przyniosła. Ale jeżeli mi by przyniosła jakiegoś kurde Rockstar Bonniego, to bym musiał go zdefcoinować, a nie zbierałem na defcoina. Didi to jest taka zmora tej gry, na, który, na którą jest tak naprawdę jeden sposób, żeby ona się nie pojawiała bez e, tego. Ehm, no, defcoina. Jak, jakiego defcoina? Bez power upa. Wystarczy wyłączyć i włączyć grę. I za pierwszym razem ona się chyba nigdy nie pojawia. Kurde!
Chyba En... Chyba Ennard mi wszedł do biura, bo słyszałem ten dźwięk metalu, ale nie jestem pewien. Wiesz, on w ogóle może wejść do biura tak naprawdę, czy on będzie tam czekać w tym wencie? Dlaczego, w ogóle, dlaczego tylko Springtrapa widać w tym wencie? To jest... Teraz był Ennard. Dobra, zamknąłem mu wenta. Ile mi procent to zużyło? Ja pierdzielę, wszystko naraz zamknąłem. Szybko! To jest totalny chaos, kurde. Tu zwa...
I was just waiting for you to drop your guard.
To się chyba wentylacja zrąbała. Czekaj, czekaj, czekaj chwilę, czekaj. Jak to? Halo. Przecież wenty były zamknięte. Chwila. Albo ja muszę na to patrzeć, kurde. Nie, dobra, zobaczę jeszcze raz. Przecież wenty były zamknięte. Że te. No przecież no, duct system była zablokowana od lewej strony, gdzie była otwarta. E, a drugi went był zamknięty, znaczy drugi ten, e, duct. Jak to? Jak on tutaj wchodzi? Głos skubany się znalazł.
Now is my time to shine.
A chyba on jest jakiś kurde magik, bo miał jakąś różdżkę, dobra. O, mam nawet D T Repile, więc to jest dobrze. Go odznaczmy. I mogę to blokuję teraz? On chyba, no przecież to nie da się wyjść, bo jest zablokowane. No nie da tu się wejść, no bo jest zablokowany went. Kurde, sto stopni mam w biurze, ja pierdzielę, coś się stało. Bo tam, bo chyba tam jest żera ten. sto czternaście stopni, tu się zaraz... Mogę w tej grze się w ogóle ugotować? Nie, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia stopni to jest maks. No i zobaczymy, bo ten Netberg tutaj wszedł. Ło, jeden skubany.
Muszę niestety ich oznaczyć wszystkich. Dobra, jednak na tym odcinku nic, za bardzo nic nie działam. Bo jednak ten Netber i e, Oliver Elephant, e, o, Oliver Elephant, no to jednak oni działają troszkę inaczej. Myślałem, że jeżeli zamknę eventa, to nie, bo to, to jest jakby jakiś magik chyba, no bo co? On miał jakąś różdżkę i jakoś przecisnął się przez tego, e, przez tego, przez tą blokadę na Duct System. No, nie wiem, nie wiem, jak to działa w ogóle. Dobra. Dzięki, e, dzięki e, niewidzialni widzowie, których tu nie ma. Naura.